Cześć, witajcie z tej strony Ziom, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gram w Fortnite i dzisiaj przedstawię wam wszystkie zadania tygodnia drugiego i wyzwa- jedno wyzwanie Aquamana, więc co innego mamy robić? Zaczynajmy. Ja ogólnie nie mam ich zrobionych, więc jak najbardziej przedstawię. Pierwsze. No weź wędkę i przejedź się na rekino, łupo rekino, nie wiem, jak to się na niego mówi. Łupo rekinie, o. No i teraz w, na przyjemnym parku oczywiście, nie na przyjemnym, na płotnych piaskach, o. Teraz tak, lecimy tutaj. Tak. E, to jest dobre. Lecimy na płotne piaski i tam bierzemy rekinka za głowę wędką. Idziemy go, bo to jest pierwsza runda dzisiaj, więc zobaczymy, jak mi pójdzie w ogóle. Tam raczej osób nie będzie i wątpię, żeby były. No, więc widzimy się, w sumie po co już się widzieć. Tutaj możemy zacząć, tu możemy skończyć. I ogólnie zadania będzie wszystkie, tak? Wyzwanie Aquamana. Tu jest, ym, no będzie właśnie y, różne. Potem polecimy na władzę i użyjemy trolki. Więc czekamy. Dobra, lecimy na płotne. Dawaj do wiru. Ja sobie skoczyć. Ja sobie jeszcze podziękuję. Ja, ja tu podziękuję, a nie jestem taki. Dobra, lecimy ogólnie wirem, to albo w sumie nie. Dłużej potrwa. Bo raczej tam ludzi nie będzie, mi się wydaje. Jak już, to ludzie mogą być gdzieś tutaj albo tutaj. A w sumie koci kącik, o, tam by było trochę osób. I teraz trzeba tylko znaleźć rekina. W locie oczywiście. I wędkę. No właśnie. Teraz tylko muszę oczkiem przejechać. Ty leci tu ktoś! Bez kitu. To normalnie ktoś leci. Co? Dobra, to ogólnie jeszcze jest takie zadanie: wyląduj w, w jakiejś lokalizacji, która jest nazwana, czyli płotne piaski, które mają takie, zobaczcie, na przykład napisy. To jest napis, to jest napis, to jest napis, to jest napis. I możecie jechać gdzie chcecie. No i właśnie takie zadanie ukończyłem. Nie wiadomo nawet, nie zdałem sobie sprawy, że coś takiego tu jest. Więc yy, śmiesznie. I ogólnie idziemy szukać reki, a najpierw wędki. Yy, to idziemy szukać wędki. Wędka, wędka.
Więc tylko to zbiorę. No nie ma wędki, no. Jak znajdę, to się odezwę. Po jakichś dziesięciu minut szukania znalazłem wędkę i ona jest tu na samej górze. No nie, no przecież to jest szaleństwo. Jeszcze rekina nie widziałem po drodze. Mi się wydaje, że rekiny w, w, w ogóle wyłączyli z gry, bo, bo ich nie ma. Nie dość, że przyszłem dookoła całych płotnych piasków, to i nie znalazłem rekina. Nie znalazłem wędki, no dopiero teraz. I, i nic, no i rekina nawet nie ma. To jest bez... To jest... To, co to jest? Co? Co to jest? Ty... Dobra. Więc na razie rekina nie ma. Ja będę szukał na płotnych piaskach, ale no jak widzicie, tu nawet nie ma... O, dwadzieścia pięć osób, a jeszcze pierwsza strefa nie minęła. Tu nie ma ani jednego rekina. Ani jednego. Z tego co widać oczywiście, na pewno. Na mapie jest, ale na płotnych piaskach ani jednego. Ani jednego. Więc nie dość, że wędkę znalazłem po godzinie, to rekina tym bardziej nie znalazłem. To się nawet nie widziałem. Więc to, co się tu dzieje, to jest... Czy tam jest re... Nie, to tylko strefa. Dobra, nie ma rekina, więc ciężko powiedzieć, czy akurat nie przejść do kolejnej rundy. Bo dziwne. No gdzie jest choć jeden rekin? Jeden, nie potrzebuję dziesięciu. Chyba rekiny już nie lubię płotnego. Świetnie, czterdzieści H P wyrzuciło mnie poza strefę. Mm-mm, dobra, nie ma. Widzimy się w kolejnej rundzie. Słuchajcie, póki jesteśmy jeszcze w tej grze, to może zajedźmy tak na drugie wyzwanie. Drugie wyzwanie brzmi: przejedź się tyrolką na władzę. No ja ogólnie w swoich słowach to mówię, nie wiem, czy jak to tam jest. Tego nie czytam. Więc lecimy na władzę i... No weźmy to. Dobra, i lecimy. Uuu. Mi się wydaje, tam jest chłop.
Ja nie mam snajper kozy. Dobra, dawaj tę tą kozę. Ja nie mam H P. Ja cię dojeżdżam. Ło! Nie, nie udało się. Ja się nawet nie buduję, to jest taki... Ja, co? Jestem jakimś bambikiem totalnym. O, miał kewa. Weź się tak... Dobra. Jednego z głowy. Na tym świecie. I teraz szybko po tyrolkę. Bo więcej szans nie będzie. Ja już jestem przy tyrolce, która jest o w tym, no w tym miejscu, na murach. One są zawsze na murach w oku. Wszędzie na murach. Więc ja już wykonam, wykonuję. Ile? To może osiem razy. No to musicie tak poszukać tyrolek i razy osiem. No, no ja sobie wykonam to zadanie. Możemy przejść do następnego. Kolejnym zadaniem jest bądź w, spośród dziesięciu osób. I ja właśnie to zrobiłem, więc możecie dziesięć osób albo na solo, albo na parę, albo na oddziałach, więc ja już to wykonałem i idziemy do kolejnego. Trzecie wyzwanie mówi nam: znajdź nadmuchiwane pływaki Deadpoola na jachcie. To nie będzie łatwe, ale lecimy. Yy, jacht Deadpoola znajduje się tutaj, na samej, na samej górze mapy, więc my tam lecimy. Jak jest jakby przyjemny park, to nad przyjemnym parkiem. To jeszcze raz pokażę mapę w tym oto miejscu. Dobra, jesteśmy już w gierce. Pierwszy yy, jakby z, yy, z tych pontonów jego znajduje się o w tym właśnie, o właśnie odkryłem, o w tym właśnie miejscu, w tym pomarańczowym domeczku. O tutaj, to jest ten ponton. Dziwny. I go zbieramy. I to jest jeden z trzech, więc jeszcze wam pokażę inne lokalizacje tych pontonów. No ogólnie tu już Deadpoola nie ma, to już tak od razu przypominam. Kolejnym. Ja mówiłem, że mi strefa nie siądzie. O, kolejnym jest tutaj. O, w tym miejscu. Nie mogę go zebrać. O, przypadkowo zebrałem. Teraz idziemy w, ty, w to miejsce. Nie wiem, czy ja nie powinien... Nie wiem, czy ja nie powinienem na górę iść. Trochę się pogubiłem. No, chyba...
Tak. O, a nie, jednak nie, do sejfu wchodzimy. Nie, ja się pogubiłem trochę. Jeszcze raz, to... Jak to dwa razy inaczej wygląda, to już mówię. To chyba idziemy górą. Gdzie my wyszliśmy, bo się to jest naprawdę jak gdzieś dziwne. Nad nami, chyba. Ty szczerze powiem? Inaczej to wszystko wygląda. Dobra, idziemy tu chyba. O, jest! W tym oto miejscu. Jak idziemy, na przykład widzimy te dwa tu, te dwie motorówki, albo nad tym, to wchodzimy. Nie wiem, tutaj pokażę wam lokalizację dokładną na mapie, żebyście wiedzieli. Ciężko jest to wytłumaczyć. O, w tym miejscu. No na samej górze jachtu, tak? No i zbieramy go, bo nam strefa nie siadła. I to od razu powiem, kolejnym wyzwaniem mu... O, dostałem sto dolców. Kolejne, kolejne wyzwanie mówi nam. Yy, zbierz, przeko- podnieś lub zbierz przekąski z sadu. No to idziemy od razu na sad i... Sad jest ogólnie tutaj. Z, nad farmą Furii. W tym miejscu. To jest sad. Więc od razu już tam płynę, bo się spóźnimy. Bo wiecie, jak to strefy idą. A potem pójdziemy, no zrobimy kolejne wyzwanie, tylko ciekawe jakie to będzie. Ja już lecę na sad. Jestem już na sadzie w tym oto miejscu. Nie pytajcie się, czemu straciłem H P, bo to w głupi sposób wyszło. I szukamy jabłka, które spadły na ziemię. Więc zbieramy i musimy zebrać takich pięć jabłe, e, jabłek. Akurat ja mam mało H P, więc e, akurat zbiorę chętnie. To jest do full H P, więc macie tego, no w sumie tyle, tyle, no. Więc idziemy do kolejnego wyzwania. Tylko dziwne, że ja cały czas co jedno zadanie dostaję tego, l-, jakąś rzecz, level kolejny, więc widzimy się już w kolejnym zadaniu, które brzmi, no to, to tak o, zrobimy. Wyzwanie Aquamana, wyzwania drugie. Mm. To jest takie, gdzie siądzie nam y, strefa, to powiedzmy na Fortylli. Traf pomagiera w głowę na Fortylli, więc jakoś tam musimy się dostać, by, by, nie wiem, ta motorówka mi nieszczęście dała. Zobaczymy, co będzie w tej skrzynce. Uwaga, od tej skrzynki zależy.
Dzięki za lepszą pompę, ale nic mi nie dałaś ciekawego, więc idziemy na fortyli, na fortyle. Zbanie. No lecimy na fortyle i musimy trafić dwadzieścia headów pomagierą, więc fortylla jest w lewym dolnym rogu koło no platformy starej. Jest tutaj, on właśnie w tym momencie pokazuje i jest zaznaczone. Tam na końcu, żebyście nie pomylili z tym tutaj, o. Tylko to o tutaj, o, to tutaj, o, to tutaj. I tam lecimy i tu z nami lecą kilka typów. Więc yy, źle. Bo że musimy bronię znaleźć. Jeszcze do na, na, podjazd będzie tych typów. Więc zbieramy szybko bronię. Idziemy zabijać. Tylko żeby pompa była, nie? No idealnie. Musi być pompa, bo inaczej zadanie będzie ciężkie. Albo snajperka. Najlepiej pompa albo snajperka, bo z takiego czegoś nie wyrobicie się. Znaczy możecie się wyrobić, no ale lepiej jest z pompą. Ej, co ja zrobiłem? To jest jakiś wir. Widzisz wir najbliżej? No dobra. sto metrów. No dobra, bo ja tam... O, jeszcze strefy nie mamy, świetnie. No to teraz szybko jakiś pomagierów trzeba pozabijać. Bo ogólnie możecie to w kilku rundach zrobić. Nie, że musicie w jednej rundzie. To kolejne zadanie nie wiadomo skąd, użyj wiru, więc możecie wykonać też. No i na przykład ja teraz znalazłem sztucla i teraz jak na przykład kogoś uderzę, jakiegoś pomagiera, bo na normalnych ludzi to nie działa, wiecie? I w tym problem. Dobra. Więc idziemy po matce albo coś w tym stylu i teraz możemy w niego... Powinno być wykonane. Patrz, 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 patrz. Jestem ciekawy, czy on zginie. No dobra, ale pierwszy hedzik jest, to, to, to najlepsze. Dobra, jestem ślepy. Idziemy, bo ja nie wiem, czy był pomagier w sumie. Nie wiem, czy to mi w ogóle zaliczyło. Do mnie ktoś nawala? Bo ja chętnie. Tak, do mnie. To dawaj, chodź. Dzień dobry. Dzień dobry. Jak? Się tylko dwóch powaliłem. A, czyli chyba dostajecie dodatkowe punkty, jeżeli zabijecie bossa.
Bo nie wiem, jak to działa. Ale ważne, że zadanie wykonane, prawda? Ktoś się tu leczy apteczką. Ktoś tu pływa. Ty no gdzie? Ej, co ja robię w ogóle? Najpierw trzeba go zlokalizować. Ale dobra, to nie na tym polega, więc idziemy do kolejnej rundy. W sumie zadania. Więc kolejne zadanie brzmi: strzel gola na przyjemnym parku. Przyjemny park jest, jak mówiłem, jak jest jak, no to tutaj jest przyjemny park. O tutaj. Więc możecie dwa y, wykonać zadania. Więc polecieć na y, miejscówkę, która się ma jakby taki napis i strzelić gola na boisku. Więc to będzie bardzo łatwe. Wystarczy, że ci jakiś pomagier w drogę nie wejdzie lub jakiś człowiek. Więc widzimy się w rundce. Przyjemny park jest, jeszcze raz pokazuję, o w tym miejscu, o w, o, o w tym miejscu, o. I boisko jest właśnie o tutaj, ten kwadracik. Nawet widać, tak wygląda przyjemny park z boiskiem na wierzchu, czyli widać boisko, jak lecicie, więc to jest najlepsze. Więc ja już ląduję na przyjemnym parku, strzelam gola drużynie przeciwnej, choć drużyny przeciwnej nie ma. Szybko ginę i idę wykonywać kolejne zadanie, więc tutaj już Wam pokażę na szybko, jak to się powinno zrobić. No wiadomo, każdy wie, jak strzelić gola, ale ja muszę pokazać jeszcze, żeby tutaj mnie nie zabili, o co chodzi. Tu chyba nikt nie przyleciał, mi się wydaje. No to biegniemy na przykład z piłką do bramki i do... Weźcie tam... Dobra. I do bramki strzel... Dlaczego jestem taki, że nie umiem strzelić gola? I strzelamy gola. No i dostałem właśnie wyzwanie zaliczone, więc... Ja nie wiem, przecież te levele się wbijają tak szybko. Ja przed chwilą miałem dwudziesty pierwszy level. Dobra, więc widzimy się już w kolejnym zadaniu, które brzmi... E, to jest chyba os... Nie, to są wyzwania Aquamana. Będzie to ostatnie dwa. Zlikwiduj w zalewie ze... Które to? Nie! Trzy osoby, to będzie najgorsze. Ale dobra. To my widzimy się już w kolejnej rundce, gdzie będziemy wykonywać właśnie, a to do radę kopać, nie. Gdzie będziemy wykonywać właśnie to zadanie. Jestem w kolejnej rundzie, gdzie będziemy, zrobimy likwidację, yy, trzy likwidacje na zalewie zastoju. To jest, yy, już nie wiem, chyba szósta. Tak, chyba szósty, szóste zadanie. I zobaczymy, Zalew zastoju jest tutaj. Jak jest koń, kąci, koci kącik, to idealnie nad. Sklepowa zadyba, koci kącik i zalew zastoju. I na zalewie zastoju musimy zrobić trzy fragi. Nie można indziej. Jak polecicie na władzę, to wam i zrobicie na przykład osiem fragów, to te trzy fragi w ogóle żadnego wam nie zaliczy. Tylko na zalewie da rady. Lecimy. Jeszcze raz zbliżę. Tu jest zalew zastoju. Mówię już, gdzie jest zalew zastoju. No znowu taki autobus jest dziwny. Zalew zastoju jest tutaj, pod kocim kącikiem, więc nie jest zalany, więc będzie łatwo rozpoznać. I tutaj mam zrobić aż trzy fragi. No aż, no, no jakoś dużo to prawda nie jest, ale trzy fragi. Więc tutaj sobie zaznaczymy. Jeszcze raz pokażę. Cała mapa, a to jest w prawym dolnym rogu. Nad gasnącymi gajami, nad, kąci, nad koci, kocim, koń, mm, nad kocim kącikiem i po lewej stronie sklepowej zadyby. Więc tutaj przybliżę tak. Zalew zastoju wygląda o tak, tam jest ten koci kącik, tam jest sklepowa zadyba, a tam są gasnące gaje. A tutaj bez żadnego zalania jest z budynkami no zalew zastoju, więc tu musimy zrobić trzy fragi, czyli frag razy trzy. Na przykład weźmiemy pistolecik i zobaczymy, gdzie są ludziki. Ja nie mam aima, nie wiem co, nie wiem po co ja z tym pistoletem do niego idę. Wiem się, że się ruszy najgorzej. O, broń wybuchowa, miałem takie zadanie. Ale na pewno nie w... Co ty tam robisz, Chauncey? Co? Ja jestem rozczarowany sobą. To jest najgorsze, że ja tam nie trafiłem. A mam takie zadanie, tylko że to jest akurat nie związane z tygodniem dwa, tylko takie po prostu chyba o czternaście ka. Jesteś takim nubem. Jak ja nie trafiłem? Chodź tu. A co ty tu?
Dobra, już myślałem, że zginę. Zamiast robić z wybuchowej, to się bawiłem z nim, ale dobra. Musimy się uleczyć. Ja widziałem, jest ap... Czemu to jest? Dobra. Ja widziałem apteczkę na górze, którą miałem, ale wyrzuciłem. Jak to ja. Więc szybko idziemy po nią. Szybko. Dobra, i ją sobie użyjemy. Dobra, teraz jest tak. Pierwszy kill, pierwszy frag. Możecie to robić w różnych rundach. Jak zrobicie w pierwszej rundzie zero fragów, to ok. W drugiej na przykład dwa, to to się zapisze. W trzeciej jak zrobicie to na przykład dwa, to i, no to zrobicie. To można robić w nieskończoności rund. Nawet jak zrobicie tysiąc i na tej tysięcznej zrobicie trzy, to to właśnie tak działa. Dobra, tu jest typek, ja się go boję, jak najbardziej. Tu? Wyjdziesz? Proszę. Proszę, wyjdź. Wyjdź tędy, no, czekać mi się nie chce. Kurczę, nie wiem, czy tu wchodzić, czy nie. Więc tutaj? Co ty tu? Będziesz tu spamił, naprawdę. No nie, ale było blisko. Niestety się nie udało. To jeszcze można zrobić kilka razy, więc przechodzimy do kolejnego mitu. No i słuchajcie, wziąłem sobie do pomocy Bartka. Jak też się przywita, nie wiem, jak to tam to wolisz.
Siema.
No powiedział siema i cudownie. I teraz słuchajcie, kolejne zadanie mówi, em, już mówię, musimy jechać na zielone żywopłoty i tam zebrać siedem skrzynek z amunicją lub normalnych zbroni, więc y, ja sobie wziąłem Bart, Bartka i jeszcze i zaznaczę, jest pod płotnymi piaskami, gdzie mieliśmy to zadanie i, pod, i nad Fortylium, więc tutaj przybliżę. Nie ma tam zalanej wody, to miasto nie jest zalane, jest normalne, więc też będzie łatwo rozpoznać z drugiego i pierwszego sezonu. Więc my już tam lądujemy zaraz. A y, właśnie zielone żywopłoty. Wej, weź wyłącz y, znaczniki, ja wyłączę. O. O, i tak wyglądają zielone żywopłoty. Tutaj takie domki, tutaj takie domki, drzewka. No. Więc teraz musimy znaleźć mm, skrzynki lub y, skrzynki z amunicją lub po prostu zwykłe skrzynki. Oczywiście nie, nie musicie zbierać siedem tego i siedem tego, tylko tak, żeby razem wszystko się równało tyle. To widzisz gdzieś jakiś, jakąś skrzynkę? A ja już jedną widzę, tylko muszę jakoś tam skoczyć, bo jak to chyba rozwalę, to się nie zaliczy. Mi się wydaje. Eee, nie wiem. Dobra, otwieramy. I pierwsza skrzynka. I na tym to polega. Teraz musimy na przykład znaleźć z amunicją. Możemy w ogóle z, am- z amunicją nie brać yy, skrzynek. Tylko same normalne, więc na tym to polega, więc po tej rundzie idziemy do wyzwania Aquamana. No i widzimy się po przerwie. Więc teraz idziemy na płotne piaski, żeby wykonać kolejne zadanie i ostatnie w tym odcinku, które ogólnie zrobimy z Bartkiem. Więc tak, zadanie brzmi, w moim, w moim zdaniu oczywiście. Przylecimy na płotne piaski, tam musimy znaleźć wędkę i po prostu tak, żeby rekin to złowił. Płotne piaski są oto w tym miejscu, w lewym górnym rogu mapy. O, tutaj przybliżę, jest takie o, pływające. Da, da radę rozpoznać, więc tam się właśnie z Bartkiem udamy, prawda? Aha, nie chcę. Dobra, to jedziemy tam. Dobra, słuchajcie, teraz właśnie macie, jak tutaj rekin nie chce złapać wędki, więc...
No bo jest wkurzony. Jak jest wkurzony, to nie złapie.
A co musi, co trzeba zrobić, żeby nie był wkurzony? O, złapał! Nie, no nie zjadł, no. Gdzie są wędkę, no? A...
Musisz mu, musisz go zostawić.
Jest! I co ja mam robić, żeby nim jechać?
O.
Te kółko? Jakie fajne. Ja mogę na przykład się zatrzymać, czy on sam jedzie? Nie, on sam jedzie. Te... Te, czegoś takiego nie było, więc na tym zakończymy. Słuchajcie, odblokowaliśmy wszystkie zadania, pokazałem wam wszystkie zadania, jakie są do tej pory, ale on ma dużo H P. Co ja zrobiłem? Dobra, może wysiądę. Więc to by było na tyle z tego odcinka. Widzimy się w kolejnym. Do widzenia, pa pa. Jeszcze ty się pożegnaj, Bartek.
Bajo.
Bajo. Dobra, to pa.